Cześć! Dziś podsumowanie miesiąca marca. Miesiąc marzec to już jest ten miesiąc, kiedy fotowoltaika zaczyna naprawdę fajnie działać. To jeszcze nie jest to, co mamy w okresie letnim, ale jest naprawdę dobrze. 109 kWh. No, to już jest połowa tej produkcji, którą mam w lecie. Dla przykładu przypomnę Wam, że w listopadzie było tylko niecałe 23 kWh, w grudniu było niecałe 13, w styczniu 11, a w ubiegłym miesiącu, czyli w lutym, było 42 kWh, a tu już mamy 109 kWh. Jest nieźle, szczególnie ta druga połowa marca, spójrzcie, nie? Tu już oscylowało w okolicach 4-5 kWh, nawet tu, słuchajcie, produkcja była 7,1. Tu była prawie 7, także no naprawdę fajnie. Więc myślę, że miesiąc kwiecień powinien być jeszcze lepszy. Oczywiście tutaj nadal tą wodę gdzieś ten kocioł musiał nam dogrzewać, no bo to mimo wszystko jest za mało, żeby ta fotowoltaika była samowystarczalna, aczkolwiek były dni takie, kiedy kocioł na dogrzanie wody nie załączał się wcale. Albo załączał się tylko jeden raz, tak? Na to, żeby tą wodę dogrzać. Słuchajcie, tutaj w ogóle te ostatnie dni marca przed świętami i święta były bardzo, bardzo ładne. Ja już tutaj 30 marca wyłączyłem kocioł na ogrzewanie domu, słuchajcie, całkowicie go wygasiłem. Mogłem to już zrobić nawet tutaj kilka dni wcześniej, bo ta pogoda naprawdę była super. Ten kocioł już praktycznie pracował całą dobę w podtrzymaniu, więc nie miało to trochę sensu. Także 30 wyłączyłem. I teraz, słuchajcie, jeżeli fotowoltaika nie daje rady, no to muszę dogrzewać tą wodę, nie? Więc dogrzewam sobie prądem z sieci. Tu 31 marca miałem jedno dogrzanie prądem z sieci, troszeczkę tą wodę musiałem podgrzać, dlatego że ten kocioł już tutaj nie pracował, a to było, słuchajcie, zaraz tu przed świętami, nie? Bo 31 to była Wielkanoc, tu była sobota, więc to zużycie wody miałem większe z racji tego, że były święta przed świętami, przygotowania do świąt i tak dalej, więc musiałem tutaj raz dogrzać prądem z sieci. I miesiąc kwiecień również, mamy dzisiaj już 3 kwiecień, nadal ten kocioł nie pracuje, więc jeżeli będzie taka potrzeba, to oczywiście będę dogrzewał prądem z sieci. Czy odpalę ten kocioł jeszcze w tym sezonie grzewczym? Słuchajcie, nie wiem, no myślę, że jeszcze kwiecień, no chociaż zapowiadają naprawdę fajną pogodę. Teraz jest troszeczkę chłodniej, ale noce są nadal ciepłe. Mają być naprawdę temperatury nawet po 27 i 28 stopni w dzień pod koniec tego tygodnia, więc myślę, że jest szansa, że może już nie będę tego kotła odpalał. <laughs> No zobaczymy, bo kwiecień to już jest generalnie tak po 20 kwietnia, to już jest taki okres, kiedy z reguły ten kocioł na ogrzewanie wyłączam. Także słuchajcie, idzie ku dobremu, jest coraz lepiej, naprawdę No, nie jest to jeszcze to, co powinno być, ale jestem już z tego zadowolony, bo te ostatnie 4 miesiące, no to rzeczywiście były słabe, bardzo słabe. Dobra, na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!